Siemanko, ja jestem Adar, a to jest kolejny odcinek z Gothica. Hop! Yy, włączyłem magię. Ale ze mnie magik, motherfucker. Dobra, żartowałem, nieważne. Ech, cóż, kontynuujemy pogadankę z mieszkańcami Khorinis, tym razem z Halvorem.
Hej, chcesz rybę? Kupujcie ryby, ryby, świeże ryby prosto z morza.
Kupujcie ryby, ryby, świeże ryby, prosto z morza. Sprzedałeś się, Halvor.
Pokaż mi swój...
A, sprzedajesz ryby, <laughs> tylko ryby.
Wiesz coś o zaginionych?
<laughs> Dobra.
Zaginieni? To jest port. Takie rzeczy zdarzają się tu od czasu do czasu.
Mhm.
Morze to groźna bestia. Czasami ktoś nie wraca.
O jest.
Większość kapitanów dużych jednostek najmuje załogi w miastach takich jak Khorinis. Jeśli zaś jest za mało ochotników, to czasem zmuszają ludzi do służby.
Jaki ten port, port jest parszywy. Ale ten port jest parszywy, naprawdę.
A tobie nikt nie zaginął?
Mi? Nie.
Mm, okej.
Znasz jakichś zaginionych?
Nie. Pomów ze szkutnikami.
Dużych jednostek?
Fakt. Zbyt dużo statków to ostatnio nie zawija.
Dobra. Y, to idziemy dalej. Ten odcinek też będzie chyba ostatni z takich pod-, pod-, pogadanek z mieszkańcami. Po tym odcinku już będziemy chyba wykonywać po kolei wszystkie questy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Obywatel, garnuszek, obywatelka przy garnuszku, obywatelka, obywatelka.
Opowiada takie rzeczy.
Nice.
Wierzę w to.
Spoczko. Bij to masło. <laughs> Okej, tutaj mam jakąś chyba idę albo Iwę.
Opowiada takie rzeczy.
Idę, tak? Idę, idę.
Co tu gotujesz?
No.
Zupę rybną. Może nie smakuje najlepiej, ale przynajmniej jest gorąca.
No.
Jeśli chcesz, możesz spróbować.
Mo-
Spoko, możesz mi gotować.
Gotuję dla wszystkich.
A jaka ty miła.
Jeśli chcesz, mogę gotować i dla ciebie. Musisz mi tylko przynieść rybę.
E, mam rybę? Czy nie?
Może...
Przynieś mi.
Nie, nie mam. Okej.
Co możesz mi powiedzieć?
Większość jego mieszkańców obawia się złodziei. A dla... Jeśli jednak potrzebujesz noclegu, zapraszam do mojej chaty. Mam tu dodatkowe łóżko, możesz w nim spać, jeśli chcesz.
Brrr, ale ty jesteś chętna. Ale ty chętna jesteś.
Nie boisz się złodziei?
Jedyna wartościowa rzecz, jaka kiedykolwiek należała do mnie, została mi odebrana.
<laughs> Oh.
Ktoś ukradł mój posążek Innosa.
Oh man. <laughs> Spoko.
Eee, dobra, właśnie to nie spoko. Obywatelka stojąca tyłem w drzwiach. Nice. Nie nice. Dobra. Będziemy mieli takiego mini kowala i robot, jego robotnika.
Hej, ty!
Karl.
Co cię sprowadza do tej biednej dzielnicy? Czego tu szukasz?
Tylko się rozglądam.
Tylko się rozglądam.
Co nie można?
Ha, więc lepiej, żeby nikt cię nie złapał na tym całym rozglądaniu. Wygląda na to, że mamy w mieście kilku złodziei, którzy okradają bogaczy. Straż miejska przetrząsnęła ostatnio dzielnicę portową, ale nie udało im się niczego znaleźć.
Ciekawe.
Co chcesz wiedzieć o tych złodziejach?
Nic, ale wszyscy obywatele są wystraszeni i stali się nieufni, szczególnie względem obcych. Nie daj się złapać w cudzym domu. Nikt nie zareaguje na to uprzejmością. Tak, trzeba się bronić przed złodziejami. Najlepiej nadaje się do tego solidna pałka.
Okej.
Możesz...
A, robię okucia i gwoździe. Naprawiam też metalowe części.
To spoko.
Nie znam się jednak na wyrobie broni dostatecznie dobrze, żeby cię uczyć. Jeżeli chcesz się tego nauczyć, to idź do Harada. On na pewno wie, jak się wykuwa broń. Jeśli jednak chcesz popracować trochę nad swoimi mięśniami, to mogę ci w tym pomóc.
Czyli możesz mnie nauczyć siły. Okej.
Ile sobie...
Pięćdziesiąt sztuk złota i...
Okay. Dobra, czyli mam już trzy poważne sprawy.
Chcę z tobą...
Dobrze, możemy...
Sprawy złodziei okradających mieszkańców.
Chcę być...
Sprawę dealera bronią dla bandytów. I sprawę zaginionych ludzi. Okej. Nieciekawie. Dobra. Tutaj mamy alchemika. Ignaza.
A, przychodzisz w samą porę. Właśnie poszukuję asystenta do mojego magicznego eksperymentu.
Magicznego!
Jestem pewien, że zgodzisz się pomóc w imię nauki.
<laughs> W imię nauki?
Powoli, przyjacielu.
Nie.
Najpierw powiedz mi dokładnie, o co chodzi.
Stworzyłem nowe zaklęcie. Zaklęcie zapomnienia. Przeprowadziłem już parę udanych testów, ale wciąż brakuje mi czasu na jedną ostateczną próbę.
Zapomnienia. Ostateczną próbę.
Co będę z tego miał?
Mógłbym cię nauczyć przygotowywać różne mikstury. Znam przepisy na esencje lecznicze, regenerujące manę i zwiększające szybkość.
To by się nam przydało.
Powiedz mi więcej o tym.
Zaklęcie służy do wymazywania z pamięci różnych wspomnień.
Żeś mnie zachęcił, panie.
Jak na razie udało mi się ustalić, że działa ono tylko i wyłącznie wtedy, gdy ofiara jest wściekła. Na przykład została ostatnio pobita lub okradziona. Nawet jeśli ktoś był jedynie świadkiem takiego wydarzenia, zostanie ono usunięte z jego pamięci.
Aha.
Więc mam kogoś pobić, a potem wypróbować na nim zaklęcie? Ma to sens tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ofiara jest naprawdę wściekła. Tutaj, w dzielnicy portowej, ludzie są przyzwyczajeni do bujek. Lepiej spróbuję gdzie indziej.
Tak, masz słuszność, ale żeby kogoś rozwścieczyć, wystarczy go zaatakować. Nie musisz od razu łamać mu wszystkich kości.
Po mojemu muszę.
Lepiej wybierz sobie jakąś samotną ofiarę. Jeśli ktoś zobaczy bójkę, możesz mieć problemy z lordem André. Nie ma również sensu rzucać zaklęcia na osobę, która właśnie cię atakuje. Musisz poczekać na właściwy moment.
Mhm.
Dobrze.
A zatem weź ten zwój i posz... Kiedy już skończysz, wróć do mnie.
No okej. Nie widzę problemu. Tylko chcę broń na spacji. Dobra.
Trzeba było mnie spytać wcześniej.
Nie widzę żadnego problemu. Ale teraz jeszcze obczajmy, co jest w jedynej jeszcze niezbadanej przez nas części Khorinis, czyli...
Żal mi tego biedaka.
Czyli tutaj magazynie paladynów i tam dalej obok statku.
Sam by na to nie wpadł.
No.
Nie można na to liczyć.
Rycerze, czyli paladyni, rycerze, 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 rycerze. Hmm, okej.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Coś walnęło właśnie w dach?
Hej ty! Nie masz tu czego szukać.
O Jesus.
Mogą tu wchodzić tylko paladyni i straż miejska.
To żadna
Co to za miejsce?
Jesteś w magazynie królewskich paladynów. Jestem tu kwatermistrzem i mam zadanie dopilnować, żeby z zapasu paladynów nic nie znikło. A ty nie jesteś tu mile widziany. Więc trzymaj ręce przy sobie albo ci je obetnę.
Jaki ty miły jesteś, wiesz?
Przysyła mnie Lares. Powiedział, że możesz mi pomóc.
Czyżby? Więc przejdźmy do rzeczy. Czego ode mnie chcesz?
Chcę wstąpić do straży.
No właśnie.
<laughs> Chciałoby się, co? Zwykle nie przyjmujemy takich szemranych typków. Chyba że mamy dobry powód. Hmm, najpierw musiałbyś...
Przestań zrzędzić. Powiedz, co mam zrobić, żebyś mógł mnie przyjąć.
Dobra, nadstaw uszu. Praca kwatermistrza to prawdziwe piekło, uwierz mi.
Nadstawiam.
Już samo ustawianie tych wszystkich worków jest dobijające. Na dodatek ktoś majstruje przy skrzyniach, gdy wieczorkiem idę do karczmy Cardiffa. Kiedy wracam rano, zawsze czegoś brakuje. Co dziwne, paladyni nigdy nikogo nie zauważyli. Szlak mnie trafia. Przecież nie będę tu stał całą noc jak jakiś idiota, nie? Ale ty...
Dobra, łapię.
No man. Naprawdę.
Mam tu stać na warcie całą noc, podczas gdy ty będziesz się zabawiał w karczmie.
Bierzesz robotę albo nie.
Dobrze, przypilnuj.
Świetnie. Dobrze, wróć w nocy i przypilnuj całego ładunku. Będę siedział w knajpie Cardiffa.
Ha, spoko. Spoko, ziomek. Coś jeszcze?
Nie możesz mi sprzedać cze...
Chcesz coś kupić? Pozwól, że ujmę to w ten sposób. Jeśli będziesz w stanie zrewanżować mi się za kłopoty, które będę miał, gdy coś zginie?
Często się zdarza, że...
Nie. Jeśli kwatermistrz twierdzi, że wszystko jest...
Rozumiem.
Hmm, spoko.
Szukasz człowieka.
A kto tak mówi?
Watras.
O.
Niezbyt dużo, ale mogę do...
Widzę, do czego z...
Co wiesz na...
Dobra, słuchaj. Wiemy, że musi za tym stać wpływ. Powiadają nawet, że część broni pochodzi ze...
Czy ja go jeszcze nie znam?
Ale nie wiemy dokładnie, kto po... Jeśli masz dość odwagi, by poradzić sobie z grupą co najmniej pięciu bandytów...
Co najmniej pięć.
O co chodzi?
Wiemy, że zablokowali drogi pomiędzy farmami i miastem. Wiem też, że w ciągu kilku ostatnich dni otrzymali dostawę broni. Może wśród samych bandytów znajdziemy jakieś wskazówki, które...
No tak, bym musiał po prostu poszukać ich. Spoko.
Jeśli przypomnę.
Musisz...
Co ma...
Przyjrzyj się bliżej.
Hmm. Dobre miecze. Tylko że ja nie mam tego haj-, tyle hajsiku.
Tak, tak, śmiej się ile chcesz. Chętnie paladyni przywieźli tyle.
Okej, to było wszystko. A to cóż. Idziemy teraz. Eee, sorry, soreczka za ziewanko. Idziemy teraz tam obok morza do
Ciągle to samo.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
rybaków i obczaić stateczek. No.
Tego jest więcej, wierz mi.
Dokładnie. Dokładnie, moi kochani. Rycerzyk. Dzień dobry, do widzenia. Przepraszam. I tutaj powinien być Farim, czyli ten kolega Wiliama, który podobno zaginął. No, tutaj stoi biedaczek. Ryba.
Hej! Jesteś rybakiem?
Jak na to wpadłeś? Może po prostu zostawisz mnie w spokoju, co? Nie oceniaj mnie zbyt pochopnie. Po prostu jestem w podłym nastroju. Kłopoty ze strażą, rozumiesz?
Hmm.
Kłopoty ze strażą?
Ci dranie regularnie mnie nachodzą i zabierają, co im się żywnie podoba. W ostatnim tygodniu zabrali mi cały połów. Powiedzieli, że to dla wspólnego dobra. Wiem, że jesteśmy zdani na własne siły od czasu, gdy farmerzy przestali handlować. Niektórzy jedzą porządny posiłek raz na tydzień. Nic dziwnego, że straż zabrała mi wszystkie ryby. Ale jeśli tak dalej pójdzie, to wkrótce sam zacznę głodować.
Nieciekawie.
Rozmawiałeś o...
<laughs> Żartujesz chyba. A co ich obchodzi, że taki chudopachołek jak ja ma problemy ze strażą?
Właściwie to Gunwa.
Może będę mógł ci jakoś pomóc.
Bo ja wiem, musiałbyś znać kogoś w straży, kto ma dojście do paladynów. Sami paladyni raczej nie kupią ode mnie ryb.
Zobaczę, co da się...
No właśnie, dobra.
Wiliam też...
Zgadza się. Był zwykłym rybakiem, choć nie da się ukryć, że czasami z... nie powinien był się bratać z tymi obwieś...
Kiedy widziałeś go po raz ostatni?
Nie dalej jak kilka dni temu.
Hmm.
Może po prostu wypł...
Niemożliwe. Jego łódź jest wciąż...
A co takiego robi?
Wiliam chyba kręcił jakieś lewe interesy z tymi rzezimieszkami. Sądzę, że sprzedawał im...
Dobra.
Jestem pewien, że...
Nie sądzę. Zbyt boję się, że któregoś dnia morze wyrzuci na brzeg jego ciało.
Co ma...
Nie wiem, kim są, ani czego szukają. Wiem tylko, gdzie się spotykali z Wiliamem. Widziałem go tam tylko raz i to przypadkiem podczas...
Gdzie?
Gdzie się spotykali?
Po przeciwnej stronie przystani na północy można się tam dostać wpław. W zatoce znajduje się plaża, na której widziałem tych prze...
Wow, przemytnicy.
Chyba usłyszałem...
Nie przejmuj się tym. Wo...
Dobra, więc jeżeli będziemy chcieli
Możesz mi coś...
Mój kumpel Wiliam zadawał się ostatnio z podejrzanymi typkami.
z...
Pewnego dnia nie przyszedł do pracy.
dowiedzieć się trochę, w... trochę o tych zaginionych ludziach,
I jak tam ryb?
E, bywało lepiej.
musimy popłynąć na prawo od przystani Khorinis, tak?
Jest jak jest.
Dobrze. Zapamiętam to. Muszelkę dostałem, tak? Gdzie to jest? O, muszelka! Perła. Ej, to drogie! Oj, sprzeda się. Nice. Pójdzie za jakiś tam hajsik. Radosť porny. Polny. Okej. Teraz obczajmy, co jest. Czy już ten Martin zszedł z naszego posterunku. Czy z jego posterunku? Nie, jeszcze stoi, okej. Nie ma problemu. Przyjdziemy później. Chyba że ta noc się nie liczy. Możliwe. Zapiszmy właściwie. Odcinek trzynasty. Nice. Trzynasty posterunek. Meyerhofer, motherfucker. Nieważne. <coughs> Pewnie się spytacie, <coughs> czemu ten... Tak często mówię Meyerhofer i nie wiecie, co to znaczy, bo wiecie, mówi się... E, motherfucker, co nie? I w FIFA trzynaście trafił mi się z drożdżówką taki piłkarz, którym nazywał się Meyerhofer i my mówiliśmy na niego motherfucker. I zawsze teraz motherfucker kojarzy mi się z Meyerhoferem i powtarzam to i to bez sensu. Dokładnie. Taka historia.
Spoczko, co my tutaj mamy? Rybka, kolejna rybka. Spoczko. Zboczko. Witam. <laughs> Dobra. Co to jeszcze jest? Łódka. O, o fuck, jaszczurek. Dzień dobry. O nie to! Oj fuck mój. Fuck, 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 fuck. O, jaszczurek to jest chyba ciut za dobry. Bagnął się. Fuck you. Oh, fuck me! O, <laughs> fuck me, uciekamy stąd, ziomeczki. Uciekamy. Tam na lewo jest jeszcze jedna ryba, którą ja nie podniosłem i znowu ziewam. Dobra, uciekamy.
Chodź, parszywa bestio.
Właśnie zabij go, panie paladynku. Skok. Nie ten przycisk! Fuck. Chciałem skoczyć. Ale dupa z tego mojego planu wyszła. Dobrze, że zapisałem. Oj, dobrze, że zapisałem. Wczytywanie. Muzyczka jak w windzie. I dobrze. Eee, nie próbujemy już z jaszczurkiem. Jak na razie nie. Może tam za jakieś kilka odcinków spróbujemy go załatwić z czarów, żeby mieć po prostu to z głowy. No, czemu by nie. Tutaj mam ten statek, ten jedyny statek na razie w Korini, z tego co nam mówili. <clears throat> No to sprawdźmy, co jest na nim.
Zaczekaj chwilę.
Chciałem tylko...
Nie ma tu nic do...
Muszę dostać...
Nikt nie ma tam... Zabiję każdego w imię Ino...
No man. Czy nie zobaczymy, co jest na statku? No trudno. Dobrze, kochani, będziemy kończyć ten odcinek, tylko jeszcze pozbieram tutaj te wszystkie rybki, niepotrzebne rzeczy, przepraszam, że ziewam. Eee, już nie wyspałem, a jest dopiero jedenasta godzina. Dokładnie. <clears throat> Okej, to pozbieramy, to zobaczymy, czy Martin przypadkiem jeszcze, czy jeszcze tam stoi. I będziemy kończyć, a w kolejnym to odcinku zostaniemy chyba strażnikiem. Chyba. Posmażmy sobie mięsko, ale nie chce mi się teraz. No. Dobrze. Co my tu mamy? Zupa rybna. Nice. Bardzo nice. Hopa. Hopsaj, hopa, hopa, hopa. Będziemy kończyć ten odcinek. Przepraszam, że dzisiaj ogółem był taki jakiś małomówny i, i wciąż ziewam, ale no nie wyspałem się, ale miałem ochotę nagrywać tego odcinka, tylko że eee, nie miałem ochoty nic mówić. No. Ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, spodobał, mówi VanderPlacek. I do kolejnego odcinka, kochani.
Zdaję sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Cześć. Cześć, moje ziomeczki. W kolejnym odcinku zostaniemy strażnikiem.
Dużo by mnie to kosztowało.
Będziemy silniejsi, dostaniemy zbroję, mieczyk.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
No i hej.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Pa, pa.
Nie musisz mi tego mówić.
Cześć.